Witajcie, Ancymony, ja jestem Mati, a dziś porozmawiamy sobie o śmierci ludzi, którzy umierają przez złych policjantów, którzy są bardzo brutalni i ci ludzie umierają, bo nie mają siły stać i leżą. A tak naprawdę nie umierają. Najdłuższy wstęp ever. Nie można na pewno nie zauważyć, że w Polsce ostatnio panuje burza. I to nie burza świąteczna, nie burza zakupowa, ani burza żadnej takiej dobroci świątecznej, bo przecież święta, więc można pomóc komuś bardziej niż w ciągu roku. Burza polityczna. Ktoś po prostu doszedł do władzy, druga strona podlizuje się, a trzecia ma żądania, mimo że na początku kręciła z tej osoby bekę. Nie trzeba być inteligentnym, żeby wiedzieć, że coś tu jest kurwa nie tak. Nawet taki laik w polityce jak ja o tym wiem. Szkoda, że nie wszyscy mogą być tak fajni jak ja. I właśnie w tym momencie dostaję 100 łapek w dół i 400 osób uważa mnie za fiuta. Ale wiecie, żeby postawić na swoim i ośmieszyć tą pierwszą stronę, można stosować wszystkie chwyty. Przynajmniej oni tak myślą. Na przykład możemy zgrywać poszkodowanego.
Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger my driver, I go where I must.
Mam szczerą nadzieję, że rodzina poszkodowanego przyjmie moje najszczersze kondolencje. Wypadek, a raczej atak brutalnej policji wyglądał naprawdę poważny i oglądając pierwszy raz ten materiał nie mogłem powstrzymać łez. I zdziwię się również, jeśli YouTube usunie mi ten film za pokazywanie zbyt brutalnych filmów na tym całym portalu. Dajcie na grupę Ancymona Matiego, Face'a, Snapchata oraz Instagrama. Widzimy się jutro. Kliknijcie łapkę w górę albo w dół, bo aktualnie to jest zajebiście ważne. Bye! Back up on the streets. O! Skurwysyny.